Jak działa teatr? Myśląca ręka to cykl filmów poświęconych kulisom pracy w teatrze. W każdym odcinku możemy poznać ludzi z pasją, rzemieślników i artystów, a także odwiedzić miejsca, które zazwyczaj pozostają niedostępne dla widza. O niezwykłej pracy i obowiązkach inspicjenta teatralnego opowie nam Bartłomiej Oskarbski, pracownik Teatru imienia Juliusza Słowackiego, na co dzień czuwający nad techniczną i organizacyjną stroną przedstawień. Początek i koniec filmu to krótkie, kolorowe animacje, spójne dla całej serii filmów. Na białym tle pojawiają się i znikają niebieskie, różowe i żółte esy floresy, kręte linie, okręgi czy maźnięcia przypominające ślady po pędzlach. Na końcu pojawia się duży różowy napis Myśląca ręka. Obok małymi literami pytanie, jak działa teatr. Bartłomiej Oskarbski zabiera nas tym razem poza budynek główny Teatru imienia Juliusza Słowackiego, w przestrzeń sceny M O S, Małopolskiego Ogrodu Sztuki. To duże, ciemne pomieszczenie o czarnych ścianach i podłodze. Po środku stoi podłużny, także czarny stół z czerwonymi krzesłami. Na blacie biała zastawa stołowa. To właśnie tutaj odbywały się próby do spektaklu Jedzonko Katarzyny Szyngiery. Film dopełniają kolorowe zdjęcia z prób scenicznych, jak i fragmenty nagrań spektakli, między innymi Smok, Hamlet, Balladyna czy Kwiat Paproci, a także Wybieg Wyspiański, w trakcie którego aktorzy w wielokolorowych kostiumach chodzą po scenie niczym modelki na wybiegu.
Jest mi bardzo miło po raz trzeci powitać w ramach warsztatu internetowego Myśląca Ręka. Tym razem witam w przestrzeni sceny M O S na ulicy Rajskiej, gdzie z wielką niecierpliwością oczekujemy na wznowienie prób do spektaklu Jedzonko Katarzyny Szyngiery. Zgodnie z zapowiedzią z odcinka wcześniejszego chciałbym, żebyśmy najbliższe spotkanie poświęcili analizie etapu finalnego prób nad premierą, czyli prób scenicznych i prób generalnych. Okres prób scenicznych, trwający około dwa tygodnie, jest okresem najbardziej wymagającym dla całego zespołu teatralnego. To czas, kiedy w właściwą przestrzeń scenograficzną wprowadzamy elementy przedstawienia teatralnego, czyli właściwą dekorację, oczywiście światło, dźwięk, muzykę, kostium i rekwizyt. I naturalnie moją rolą inspicjencką jest rola łącznika między twórcami, reżyserem, a ekipami teatralnymi realizującymi przedstawienie. Wszystkie założenia, które wcześniej przeze mnie były notowane w egzemplarzu inspicjenckim, ja muszę przekazać kolegom i koleżankom realizatorom. I oczywiście owa praca gwarantuje w późniejszym czasie właściwej premiery spektaklu harmonijny, synchroniczny przebieg przedstawienia.
To właśnie w tym okresie twórcy przedstawienia, w sposób szczególny reżyser, podejmuje decyzję co do finalnej formuły i formatu przedstawienia. To wtedy zapadają nieproste decyzje o usunięciu fragmentów tekstu, o zamianie scen, wejściach muzyki, światła czy multimediów. Wtedy określa się finalnie wejścia i zejścia aktorów, zmiany dekoracji, zmiany kostiumów czy użycie rekwizytów. To w tym okresie inspicjent jest zobowiązany nanosić wszystkie te zmiany na swój egzemplarz inspicjencki i komunikować je sukcesywnie wszystkim realizatorom przedstawienia, co gwarantuje właściwy przebieg prób generalnych i późniejszą premierę. Ostatnim okresem poprzedzającym premierę jest okres prób generalnych. Zwykle w praktyce teatralnej realizujemy trzy próby generalne. Próby generalne polegają na przebiegu całości przedstawienia, zwykle bez skrótów, zatrzymań czy yy, powtórzeń. Po każdej z prób obowiązuje omówienie, czyli spotkanie twórców, w sposób szczególny reżysera, z całym zespołem artystycznym, aktorskim, oczywiście również całym zespołem technicznym. Na owych omówieniach artykułowane są błędy, nakreślane pomyłki yy, i przekazywane uwagi, które my zespołowo musimy wprowadzać. To właśnie w momencie premiery odpowiedzialność inspicjenta za przedstawienie staje się coraz większa. To inspicjent jest odpowiedzialny za właściwy przebieg każdorazowego wystawienia spektaklu. To on koordynuje pracę całości i czuwa nad przebiegiem zgodnym ze scenariuszem spektaklu. Witam Was w kulisie teatralnej dużej sceny Teatru imienia Juliusza Słowackiego. Przede mną dwa atrybuty inspicjenckie: pulpit inspicjenta oraz egzemplarz teatralny. Pulpit inspicjencki jest podstawowym narzędziem inspicjenta. To z tego miejsca prowadzimy przedstawienie, z tego miejsca prowadzimy koordynację głosową i dyscyplinującą wszystkich tworzyw teatralnych. Oczywiście poprzez interkomy mam sposobność komunikacji głosowej i wydawania komend dla realizatorów przedstawienia, realizatorów światła, dźwięku, multimediów, kolegów zespołu technicznego obsługujących kurtyny teatralne, pracujących w podsceniu, obsługujących zapadnie, dokonujących zmian w płaszczyźnie sceny, dokonujących też zmian scenograficznych poprzez sztankiety opuszczane z góry z sznurowni teatralnej.
Oczywiście mój głos prowadzącego przedstawienie inspicjenta jest słyszalny we wszystkich garderobach teatralnych poprzez właśnie systemy inter-, interkomowe i nagłośnieniowe. Także oczywiście aktorzy mają świadomość, w którym momencie biegu spektaklu jesteśmy. Słyszą mój głos, który zaprasza ich, komenduje, dyscyplinuje do podejścia w kulisę teatralną i oczywiście oczekiwania na wyjście do swojej kwestii. Oczywiście jestem odpowiedzialny za to, żeby wszystkie te um, tworzywa teatralne, które wraz z reżyserem wypracowujemy y, podczas spektaklu, były później w eksploatacji przedstawienia y, odtwarzane y, z ogromną dokładnością. Wiele osób zadaje pytanie, jakimi cechami charakteryzować się powinien dobry inspicjent. Wydaje mi się, że takie cechy jak punktualność, sumienność, zdolność koncentracji, podzielność uwagi, znakomita pamięć. Te wartości wydają się oczywiste. Także umiejętność pracy w warunkach stresu, pracy zespołowej, zdolności koncyliacyjne. Te wartości również bardzo się przydają, ale z całą pewnością nic nie zastąpi miłości do teatru. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za uwagę. Życzę dobrych teatralnych wrażeń. Do zobaczenia w teatrze.
Dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego pochodzących z Funduszu Promocji Kultury.